Hejka kochani, w dzisiejszym filmiku nagrałam historyjkę z Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zaczynajmy. Więc no i dzisiaj znowu do pracy, a ja zostaję w domu i będę robiła pokój dla Mili. Więc Nate szybko pędzi do pracy, a my zostajemy. No pa, pa, pa. Pa, pa. Nate zje sobie w pracy. Teraz już ja będę małą, zaraz kotki obudzimy jeszcze. Okej. Mm. Kaszka powinna być gotowa. Tutaj nakarmimy, odpukniemy. Okej. Teraz tak, weźmiemy kotki i pójdziemy najpierw zjeść śniadanie i nakarmić kotki, a potem pójdziemy ogarnąć pokój dla Mili. Boże, co ja gadam, Mili to moja starsza siostra. Dla pokój dla, Boże, Lili, a nie Mili. Ech, to dużo rodziny. Dobra, odłożymy tutaj kotki i teraz je szybko nakarmimy. Dobra, niech sobie tutaj jedzą swoją karmę. Dobra, położymy tą małą. Spokojnie, spokojnie. Dobra. Okay, może sobie zrobię gofrę. Myślę, że zrobię właśnie sobie gofrę. Będzie to odpowiednia forma. I może gofrę z awokado sobie zrobimy. I może jeszcze z brzoskwinią i cytryną. Takie wiecie, typowego gofra. Zdrowego. Mm, pyszny i kawka. Dobra, to mamy gotowe. Bierzemy teraz małą. Bierzemy koty i jedziemy na piętro numer dwa, bo tam będziemy robili pokój dla Lili. Tak, pokój dla Lili. Mm, teraz sobie będzie to ten pokój. Czekajcie, muszę... Mm, się teraz zastanawiam. O, nie, nieważne. Ja się zastanawiam. Mm, tak, myślę, że tu jest. Mhm, dobra. To zaczynajmy. Czekajcie, kotki sobie na razie odłożę. To zaczynajmy. To będzie jej pokój. Na razie damy takie łóżko, później jej raczej zmienimy, jak będzie po prostu trochę starsza.
No, na razie nie potrzebuję aż takiego dużego łóżka. Dobra, teraz dalej. Może być na przykład taka półka, bo fajna, my też mamy u siebie taką półkę, z której korzystamy, więc uważam, że Lily też będzie z niej korzystać. To jest na razie, wiecie, pokój taki dla dziecka, ale on już jest po prostu lekko przystosowany, żeby był dla niej, jak będzie starsza. Hmm, chcemy na pewno mieć jakiś kosz, do którego włożymy zabawki, ale detalami za chwilkę się zajmiemy. Albo dobra, <laughs> no już zajmiemy się teraz. Okay, więc na pewno będą jakieś zabawki, które ona też ma w swoim pokoju. Ale na razie włóżmy po prostu już jakieś tam... Mm, taki, to jest taki kosz, w którym wszystko leży. Więc muszę się zastanowić, co po prostu chcę tam włożyć, tak? O, ale czekajcie, to można tylko po prostu tak powkładać. I chyba sobie po prostu tylko to włożymy, no. Dobra. Czekajcie. Zrobimy tak i teraz włożymy sobie tu te zabawki, a ten koszyk sobie zostawimy, bo on jest, powiem wam szczerze, fajny. Nie wiem na co, ale na razie go zostawiam. Może się przyda. Nie wiem tego, więc może się dowiem. Może faktycznie będzie przydatny. Dobra, na razie to postawię takiego kwiata. Będzie fajna lampa jakaś. Bo fajne były takie mm, lampki. Nie wiem szczerze, czy one po prostu nie wystarczą. Okej. Okay. Jakbym teraz zrobiła noc, to czy takie lampki by wystarczyły? Zaraz się przekonamy. Tak, dobra, takie lampki wystarczą. I jeszcze można jej dać jakąś lampkę taką nocną pod względem jakiejś mniejszej lampki. Coś na tej zasadzie. I myślę, że to jej w zupełności wystarczy. Można wiadomo dać jakieś poduszki. Nie mówię, że tutaj nie, bo oczywiście, że można, ale ja chyba raczej żadnych poduszek nie będę dawała. Dobra, na razie zacznijmy tak. Chciałem jakąś dać kanapę, sofę, pufę. Nie mam pojęcia. Może taka, taki fotelik? Fotel, fotel. Nie wiem. Damy sobie teraz na pewno jakieś takie miejsce do siedzenia, gdzie będzie mogła sobie usiąść. No w sensie już mam takie miejsce. Właśnie teraz myślę, co jeszcze, co jest zabawek. Jakieś takie większe zabawki. Pod takie, o, na pewno takie coś. Dajmy taki stolik. To będzie super pomysł. Dobra. Teraz coś z tych typowo większych zabawek. Czy jest coś właśnie z takich zabawek? Mnie to bardzo interesuje. Jest jakiś, o, taki też na przykład taka skrzynia. Chętnie. Oczywiście, chętnie zawsze. Mm, pianino.
Na razie nie. Potem może. Na razie chyba nie będzie gra na pianinie, mając dwa, trzy, czy tam cztery nawet latka. Lat, latek, lat, latk. No, po prostu nie będzie. Mm, a propos tych raczej tu nic nie potrzebuję. Kanapę jakąś na dworze. Albo może taki leżak. O, fajny leżak byłby fajną rzeczą. I dodać do tego na przykład no, taką półkę, taką szafkę, aby i żebym mogła sobie. Można też ewentualnie dodać miejsce, żeby zwierzęta się położyły. To jest piękna różowa łapka. Ale dobra, żeby zwierzaki się położyły. Wiadomo, że kotki też są jej, więc kotki lub pies. Zobaczymy, jak to wszystko tutaj będzie rozwiązane, więc też tutaj mogą być jakieś mm, miejsca po prostu, w których te zwierzęta mogą się położyć. Rośliny. Rośliny to jest drugi aspekt, który chciałabym tu gdzieś dołożyć, bo za mało jest tu roślin. Przynajmniej moim zdaniem. I to na pewno jeszcze jakoś tutaj naprawimy zaraz. Może jakieś mm, zdjęcia? Tylko się ze zdjęciami jest tak słabo. Biurko i stolik. Na razie myślę, że dam taki stolik do zabawy, bo biurka jeszcze bym nie chciała dawać, no bo jednak to jest jeszcze dziecko. I raczej jeszcze nic nie będzie robić na takim typowym biurku, ale stolik z takimi krzesełkami chętnie oczywiście dam. Dobra, jeszcze tutaj. Tutaj takie krzesło. Okej, w sumie nie wiem, czy to na razie nie jest gotowe. No właśnie, może jakiś kolor inny dam. Ściany, może by się przydało. Mm, to mi nie pasuje. Na pewno tutaj. Żeby pasowało taki jakiś ładniejszy ten. Mm, mm. Nie no, to nie będziemy ewidentnie widzieli, jak ona śpi, no nic z tych rzeczy. Znaczy, no, jak ona śpi. O, dobra, może być tak, tak mi pasuje. Myślę, że coś takiego już może mm, zostać po prostu. To będzie miała jeszcze swoje jakieś rzeczy do schowania. A na razie teraz już idziemy przygotować obiad. Minęło około trzy cztery godziny. Zrobiłam ten pokój. Meble przyjechały. Na szczęście meble, no, szczęście, nieszczęście, bo panowie mi wznieśli meble na górę, ale musiałam je złożyć. Więc e, tak to wygląda. Dobra. Zwierzaki na razie niech muszą jeść. Ja chcę wziąć rzeczy. Nate już napisał, że jedzie, więc zaraz tutaj powinien być, więc chcę zdążyć jeszcze z obiadem tego przyjazdu. Czy dałoby się zrobić takiego właśnie...
Mm. Dobra, to może Nate'owi właśnie zrobimy jego ala hamburgera, a ja sobie zaraz pomyślę, co zrobię. Nate'owi, tak. Zrobimy coś takiego, cokolwiek to jest. A ja sobie zrobię jajko z sałatą w sałacie. Takie jajko w sałacie. To jest też bardzo zdrowe, dobre. I jeszcze na to jedno jajko. Mm, taka zdrowa porcja witamin. Dobra. Mm, I dodamy. Dobra, teraz czekamy chwilę na Nate'a. Dobra, biegłem najszybciej jak mogłem. Co? Gonili mnie paparazzi. A, mhm, okej. Bo to jest, o, jaki pyszny mm, hamburger, a ty masz co? Jajko zawinięte w dwóch plastrach jakby sałaty i jeszcze jedno jajko. Też dobre, ale moje brzmi jakby było bardziej dobre. Może dla ciebie, może dla ciebie. Dobra, wrzucam tutaj jeszcze te rzeczy. Bierzemy to i chodźmy już na górę. Idziemy już teraz do sypialni, już na górę, tak, na górę. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Okay. Ja pójdę pość małą. Okay. Na szczęście udało się ją położyć. Chociaż na początku płakała. Tak. Niestety. Dobra, piżama. I już jestem wymęczony. Ja też, ja też po składaniu tych mebli, to składa się sama, nie, nie złoży ich. No niestety nie. A jeśli taka historyjka wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja widzę się z wami już w następnej. Pa, pa!